Słowa Ewangelii według świętego Marka Jezus mówił do tłumów. Z Królestwem Bożym dzieje się tak, jak gdyby ktoś nasienie wrzucił w ziemię. Czy śpi, czy czuwa, we dnie i w nocy. Nasienie kiełkuje i rośnie, sam nie wie jak. Ziemia sama z siebie wydaje plon, najpierw źdźbło, potem kłos, a potem pełne ziarno w kłosie. Gdy zaś plon dojrzeje, zaraz zapuszcza sierp, bo pora już na żniwo. Mówił jeszcze: z czym porównamy Królestwo Boże lub w jakiej przypowieści je przedstawimy? Jest ono jak ziarnko gorczycy, gdy się je wsiewa w ziemię, jest najmniejsze ze wszystkich nasion na ziemi. Lecz wsiane wyrasta i staje się większe od innych jarzyn. Wypuszcza wielkie gałęzie, tak że ptaki podniebne gnieżdżą się w jego cieniu. W wielu takich przypowieściach głosił im naukę, o ile mogli ją rozumieć. A bez przypowieści nie przemawiał do nich. Osobno zaś objaśniał wszystko swoim uczniom.
Przeżywamy kolejny dzień, rozpoczynamy go Słowem Bożym, przyzywając także w dniu dzisiejszym świętego Jana Bosko, a dzisiaj Słowo nam mówi o dwóch przypowieściach, o zasiewie i o ziarnku gorczycy. Pierwsza przypowieść o zasiewie mówi o ogromnej sile, jaka tkwi w ziarnie, o wewnętrznej skuteczności tego ziarna, a druga przypowieść o ziarnku gorczycy mówi o ogromnej dysproporcji między tym, co się wsiało w ziemię, a tym, co wydało plon w postaci ogromnego drzewa, w którego konarach mieszkają ptaki. To także jest bardzo piękne wezwanie, o czym zresztą powiedział święty papież Grzegorz Wielki, komentując ten fragment. Niewątpliwie rodzić źdźbło oznacza mieć wciąż delikatność dobrego początku. Źdźbło zmienia się w kłos, kiedy cnota zaszczepiona w duchu rozwija się w dobrych czynach. Rodzi pełne ziarno w kłosie, gdy cnota już na tyle jest rozwinięta, że może zrodzić czyn silny i doskonały. I to bardzo pasuje nam do dzisiejszego patrona, świętego Jana Bosko, pochodzący z Włoch, stał się założycielem rodziny salezjańskiej, zgromadzenia, które oddało się wychowaniu dzieci i młodzieży. Ale zaczęło się wszystko, kiedy naprawdę był jako mały chłopiec, jako ziarno, które potem stało się wielkim drzewem. Bowiem gdy miał 9 lat, miał sen i widział młodych chłopców, którzy bili się. I on rzucił się na nich, aby zaprowadzić siłą porządek. I wtedy w tym śnie usłyszał następujące słowa. Ja jestem synem tej, którą twoja matka nauczyła cię pozdrawiać 3 razy na dzień. I polecił: Nie biciem, ale łagodnością i miłością będziesz musiał zdobyć tych twoich przyjaciół. Zabierz się więc od razu do tego, by dać im pouczenie o brzydocie grzechu i cenności cnoty. Potem ukazała się kobieta o majestatycznym wyglądzie, która skinęła na młodego Jana Bosko, aby się zbliżył, i wskazała mu mnóstwo zwierząt: kozy, psy, koty, niedźwiedzie i inne. Oraz powiedziała: oto twoje pole, oto miejsce, gdzie musisz pracować. Stań się pokorny i silny, a zobaczysz, że to, co teraz dzieje się z tymi zwierzętami, uczynisz z moimi dziećmi. Ku swemu zaskoczeniu Jan Bosko zobaczył, że zwierzęta przemieniły się w baranki, które radośnie biegały w stronę, jak się domyślał, Jezusa i Maryi. Jan Bosko miał przyrodniego brata z pierwszego małżeństwa jego matki, który był bardzo trudnym człowiekiem, despotycznym, dlatego też musiał opuścić dom, być parobkiem, ale to jego takie przymusowe wygnanie okazało się zbawienne, bo tam poznał kapłanów, którzy go przygotowywali do studiów, wreszcie podjął naukę, studia, został kapłanem i założył ogromne dzieło w postaci Zgromadzenia Salezjańskiego. Słuchając tego słowa, widząc ten ogromny potencjał ziarna oraz tą dysproporcję między ziarnem a drzewem, przyzywajmy wstawiennictwa Jana Bosko i prośmy, aby nasz Pan nam pobłogosławił w naszych przedsięwzięciach, abyśmy siali ziarno, ponieważ warunkiem jest to, abyśmy stawali się coraz bardziej żyzną glebą. Niech dobry Bóg nam błogosławi.